Zwiedzaj Polskę szlakiem Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego. Kawiorowa potęga. W gospodarstwie rybackim Olsztyn dwa w podolsztyńskiej Rusi do dwa tysiące dwunastego roku hodowano karpia i pstrąga, lecz z powodu ocieplenia wody w pobliskiej rzece Łynie zaprzestano utrzymywania tych gatunków. Właściciele przestawili gospodarstwo na produkcję kawioru, rozwijając hodowlę jesiotrów syberyjskich i rosyjskich. Obecnie jest to jedna z największych hodowli jesiotra w Europie. Mówi Marek Szczukowski, prezes zarządu firmy.
Dzięki środkom uzyskanym z programu operacyjnego Rybactwo i Morze udało nam się wybudować halę opartą na wodach artezyjskich do przygotowania tarlaków do produkcji kawioru, jak również zmodernizować gospodarstwo rybackie, czyli przestawić je z produkcji pstrągowej na produkcję ryb jesiotrokształtnych.
Ten obiekt pozwala firmie utrzymać produkcję kawioru przez dziesięć miesięcy w roku, co w naturalnych warunkach jest nieosiągalne. Firma zainwestowała także we własną przetwórnię kawioru. Materiał współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego w ramach Programu Operacyjnego Rybactwo i Morze.